Cześć! W dzisiejszym filmie będę czytać Wasze komentarze. No i później sama je komentować. Pytanie numer jeden. Co jest trudniejsze do wykonania, linoryt czy drzeworyt? Pyta Olo siedemdziesiąt sześć. Co jest trudniejsze, drzeworyt czy linoryt? Drzeworyt. A teraz rozwinę. Drzeworyt i linoryt są to dwie techniki graficzne, którymi się na co dzień zajmuję. To jest drzeworyt, to jest linoryt. Oba, obie te grafiki wykonane są za pomocą takiej samej farby, obie przynależą do technik druku wypukłego. Natomiast nie jest to jednakowa technika graficzna, tylko tak jak mówiłam, są to dwie różne techniki graficzne, które przynależą do technik druku wypukłego i rzeczywiście na pierwszy rzut oka, zwłaszcza dla niewprawionego odbiorcy, może się wydawać, że są to techniki jednakowe. Jaka jest różnica podstawowa? Linoryt jest y, grafiką, którą wykonuje się przy użyciu matrycy graficznej wyżłobionej, wyrytej w linoleum, natomiast drzeworyt wykonuje się za pomocą matrycy, która jest zrobiona na desce, na drewnie. To jest przykładowa matryca y, linorytnicza, czyli w kawałku takiego elastycznego linoleum wyżłabia się wzór, nanosi na to farbę, odbija, coś na zasadzie pieczątki i mamy gotową grafikę już na papierze, czyli uzyskujemy na przykład taki efekt. W przypadku drzeworytu właściwie robimy to samo, natomiast zamiast takiego elastycznego linoleum wykorzystujemy kawałek deski. To jest deska lipowa. Bardzo często wykonuje się drzeworyty na lipie, czyli też tutaj wyżłabia się jakiś wzór, nakłada farbę, odbija na papierze, ściąga ten papier, jest gotowa odbitka. Natomiast różnica jest taka, że drewno, jak, jak pewnie wiecie albo, albo jak się domyślacie, jako materiał w pełni naturalny posiada takie charakterystyczne włókna, które sprawiają, że kiedy wydłubujemy ten wzór zgodnie z kierunkiem tych włókien, to jest to bardzo proste i ten jakby sam ten materiał wymusza te wycięcia, te pociągnięcie. Natomiast kiedy chcemy pracować w poprzek albo jakoś pod kątem, to jest to znacznie trudniejsze, bo, bo te włókna właśnie nam to utrudniają i w związku z tym potrzeba pracować za pomocą tam różnych sposobów, trików, wypracowanych technik, bo jeśli ich nie będziemy znać, to nasza praca po prostu nie będzie udana. W przypadku linorytu takiego problemu nie ma. Na linoleum nie ma żadnych włókien, niezależnie w którą stronę, w którą stronę będziemy wycinać nasz wzór za pomocą dłuta, to będzie to bezproblemowe. Więc linoleum jest łatwiejsze w obróbce i w związku z tym wykonywanie lin-, linorytu jest prostsze. Natomiast tak jak mówię, Z mojego punktu widzenia tworzenie drzeworytów, chociaż jest trudniejsze, to jest zarazem bardziej satysfakcjonujące. Między innymi dlatego, że obcujemy, tworząc taki drzeworyt, z naturalnym materiałem i yy, nie wiem do końca, na jakiej zasadzie to działa, ale mi przynajmniej daje to więcej frajdy. Także <laughs> jeśli chodzi o pytanie pierwsze, to chyba tyle. Przechodzimy dalej. M R Lazlo pyta, linoryt dlatego, że ryje się w linoleum? Tak, dokładnie tak. Tutaj oczywiście chodzi o tą końcówkę ryt. Technika ta, jak już wspomniałam, nazywana jest linorytem. Dlaczego jest ta cząstka lino? Prawdopodobnie wszyscy się domyślacie. Ze względu na linoleum, czyli materiał, z którego wykonywana jest właśnie, przynajmniej zakłada się, że wykonywana jest matryca linorytnicza i właśnie w związku z tym cała technika linorytu ma tą cząstkę lino w nazwie od linoleum, od lna, lnu, lnu. <laughs> Natomiast jeśli chodzi o tą drugą cząstkę tego wyrażenia linoryt, czyli o to ryt, to rzeczywiście wywodzi się ono od słowa ryć. Ja tutaj sięgnęłam do słownika etymologicznego języka polskiego i tam jeszcze uzyskałam takie informacje, że yy, oznacza one, ono tyle, co wydrążać, wyżłabiać. Jeszcze dodam, że tak właśnie etymologicznie yy, słowo ryt związane jest nie tylko ze słowem ryć, ale na przykład także ze słowem ryj. Czyli jeżeli mówi się, że świnia ma ryjek, to właśnie dlatego, że nim ryje, czyli wytwarza także wyżłobienia w jakimś materiale. Tym materiałem jest po prostu ziemia. I również słowo rycina wywodzi się, jakby ma te, ma te same korzenie, czyli rycina posiada tą, też tą cząstkę wywo- wywodzącą się od wyrażenia ryć i dlatego, jeżeli zastanawiamy się, co to jest rycina, to y, powinniśmy tak sobie jakby w łatwy sposób to wytłumaczyć, że rycina jest to taka ilustracja, która uzyskana jest poprzez rycie. Czyli na przykład, jeżeli będę mm, tworzyła książkę, a w niej będą obrazki wykonane w technice linorytu, to jak najbardziej mogę je nazwać rycinami, ponieważ ja do stworzenia y, właśnie linorytu wykonywałam czynność rycia, czyli wyżłabiania tych dziur, czyli uzyskany efekt będzie ryciną.
Tak przynajmniej jeśli chodzi o, o tą etymologię tych wyrażeń, bo wiadomo, że język funkcjonuje w jeszcze bardziej skomplikowany sposób i te wyrażenia z biegiem czasu zmieniają swoje znaczenie. Natomiast biorąc pod uwagę właśnie pochodzenie tych słów, to, to tak. Linoryt pochodzi od rycia. Następne pytanie od Doroty Maj. Czy rysuje Pani line art? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, no to właściwie mogłabym powiedzieć tylko tak albo nie, ale postanowiłam je nieco rozwinąć, bo być może nie wszyscy wiedzą, co to jest line art. Ja tak intuicyjnie nie wiedziałam, ale na wszelki wypadek jeszcze trochę poszperałam w internecie, zajrzałam do słowników i już teraz mogę Wam powiedzieć, że line art jest to taki rodzaj rysunku, który wykonywany jest przy użyciu samych linii i nie zawiera przede wszystkim żadnych półcieni ani światłocieni. Czyli jeżeli będzie rysunek, który właśnie ma same kreski, to będzie to line art. Jeżeli mi się uda, to wstawię Wam tutaj w międzyczasie przykłady interesujących line artów, takie, które wykonane były przez jakichś innych artystów, żebyście mogli zobaczyć właśnie, czym może być line art. I jeszcze dodam, że line art jest powszechnie kojarzony współcześnie z mangą, ponieważ jest to taki etap pomiędzy szkicem mangowym, a już tym, tą finalną pracą w, tech-, w technice? Nie, w stylu mangi, w, tworzoną w kolorze. Czyli twórcy mangi postępują tak. Najpierw sobie coś na przykład szkicują ołówkiem, później to obrysowują za pomocą grubszych, bardziej wyraźnych linii, tworząc właśnie line art, czyli taki rysunek z samych, samych linii, z samych kresek, bez y, światłocienia, a następnie do tego line artu dodają kolor i, i mają kolor, mm, gotową pracę właśnie y, w stylu mangi. Czy ja tworzę line art? Nie. Nie uważam, że jest to, że, że jakby coś jest nie tak z tym, z tym stylem rysowania. Jak najbardziej potrafię znaleźć fajne, moim zdaniem, przykłady prac właśnie tworzonych w ten sposób. Natomiast po prostu no, nie jestem w stanie <laughs> robić wszystkiego i akurat line artu nie wykonuję, co nie znaczy, że, że mi się nie podoba, bo mi się podoba. Znaczy wiadomo, jeden mi się podoba, bardziej inny mniej, zależy od konkretnej pracy, natomiast jeśli o mnie chodzi, to nie, line artu nie wykonuję i w sumie nie planuję. Ale jak, jak coś się zmieni, to <laughs> no to, to co? To też tak może być. Lost in Frames stwierdza, że prasa by się przydała.
Tak, to prawda. Nie mam prasy graficznej i zaraz jakby znowu rozwinę temat. Dlaczego nie mam prasy graficznej? Nie mam miejsca. Jeżeli kiedyś w przyszłości będę miała możliwość, żeby poszerzyć tą moją przestrzeń warsztatową, tą moją, to, tą moją przestrzeń, w której działam artystycznie, chodzi mi po prostu o, o miejsce, o metraż, to jak najbardziej będę miała prasę, natomiast w tym momencie zwyczajnie nie mam jej gdzie trzymać. No chyba że mowa by tu była o takiej bardzo małej prasce na, nie wiem, formaty A trzy albo, albo mniejsze, ale szczerze to taka mnie nie interesuje. Chciałabym mieć prasę taką pełnowymiarową, która pozwalałaby na tworzenie grafik co najmniej w formacie sto na siedemdziesiąt, a póki co nie mam jej gdzie zmieścić, więc więcej po prostu nie mam. Natomiast jeżeli nie wiecie, do czego służyć może taka prasa graficzna, to już szybko tłumaczę. Na przykład znowu chciałabym zrobić linoryt, czyli chciałabym zrobić taką prasę. I wykonuje się w ten, to w ten sposób, czyli właśnie za pomocą takiej matrycy, w którą żłobię w linoleum za pomocą dłut albo jakichś innych ostrych narzędzi. Mam, mam ten swój wzór, czyli tą, tą swoją matrycę. Następnie muszę nanieść farbę. Następnie po naniesieniu farby przykładam papier i muszę go bardzo mocno docisnąć w każdym miejscu, po to, żeby, żeby ta farba przeniosła się z tej matrycy na papier. I najłatwiej jest to robić przy użyciu specjalnej prasy graficznej, prasy do linorytu. Ta prasa jest to tak naprawdę olbrzymich rozmiarów ciężki wałek, który dociska papier równomiernie na całej długości, jakby na całej powierzchni, na całej powierzchni tej grafiki i w ten sposób uzyskuje się równomierną, fajną odbitkę. Ja niestety takiej prasy nie mam. Odbijam moje linoryty ręcznie. Jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób konkretnie wykonuję moje linoryty, to odsyłam Was do filmu. Gdzieś tu chyba pojawi się odnośnik, jeśli uda mi się go wrzucić, do filmu, w którym właśnie pokazuję, jak krok po kroku linoryt wykonać. I robię ten linoryt bez prasy, więc jeśli chcecie wiedzieć, jak, jak między innymi takie prace powstają tworzone przeze mnie, to zapraszam do tego filmu. A jeśli chodzi o to właśnie, czy mam prasę graficzną, czemu nie mam, czemu nie używam, no to zwyczajnie <laughs> póki co nie mam na nią miejsca, ale mam nadzieję, że kiedyś uda mi się ją gdzieś ulokować i będę mogła z niej korzystać. Dobra, kolejne pytanie. Gdzie kupujesz farby offsetowe? Znowu, znowu linoryt. No trudno, to <laughs> będzie taki odcinek najbardziej o linorycie i o drzeworycie, bo, bo ta farba do drzeworytu też się przydaje, no ale po prostu są to techniki, którymi y, najbardziej się zajmuję, jeśli chodzi o działalność artystyczną. Farba offsetowa jest to farba, którą wykorzystuję do wykonywania między innymi takich odbitek, czy też takich odbitek.
I niestety farba offsetowa jest ciężka do zdobycia. Nie jest łatwo ją kupić, chyba że chcecie kupić, nie wiem, metr sześcienny, całą paletę takiej farby, to wtedy nie ma problemu. Zdobędziecie ją bez problemu u producentów. Natomiast takie małe ilości do użytku właśnie artystycznego, a nie do poligrafii, nie do drukarni, można kupić y, czasem gdzieś, ale nie jest, nie jest to łatwe. Jeśli o mnie chodzi, ja w ostatnim czasie kupuję farbę offsetową w sklepie Szlachetna Fotografia. Nie jest to żadna reklama, współpraca ani nic, a szkoda, uważam, że powinna <laughs> być. Natomiast no, no taka jest prawda. Ja po prostu tam kupuję farbę offsetową, to przeczytam, bo y, długi jest ten komentarz i aż tyle słów naraz nie spamiętam. Też ubolewam, że trudno o informacje na temat składu artykułów plastycznych. I napisała to Kat G. O co chodzi? Właściwie to już nie do końca pamiętam, o co chodzi. Natomiast y, jakby znam siebie i wiem, domyślam się, o co mogło mi chodzić. Jeśli chodzi chociażby o farby, czy też o inne materiały plastyczne, to producenci nie mają obowiązku umieszczania na etykietach składów tych produktów. Inaczej jest na przykład w przypadku żywności czy kosmetyków. Zawsze kiedy kupujecie, nie wiem, krem do twarzy albo dżem truskawkowy, to możecie sobie przeczytać, z czego te produkty zostały stworzone, no i zdecydować, czy je chcecie, czy nie. W przypadku farb, czy też jakichś innych y, materiałów plastycznych nie ma takiej możliwości, ponieważ producenci nie mają obowiązku umieszczania składu swoich produktów y, właśnie na opakowaniach i w związku z tym, jeśli chcielibyście wiedzieć, z czego są one zrobione, no to, to nie wiecie. I jest to złe, chociażby dlatego, że bardzo często mogą zawierać yy, chociażby farby właśnie, bo już cały czas o nich mówię, jakieś substancje szkodliwe, czy też substancje, na które jesteście uczuleni, czy też substancje, których, nie wiem, ze względów etycznych nie chcecie wykorzystywać, nie wiem, jesteście weganami i nie chcecie używać produktów pochodzenia zwierzęcego, a nie jesteście w stanie się dowiedzieć, czy na danej farbie jest jakiś produkt, od zwie- składnik odzwierzęcy, czy nie. Dlatego moim zdaniem jest to strasznie, strasznie źle, że nie ma obowiązku umieszczania składów produktów na materiałach plastycznych, bo jako konsumenci powinniśmy mieć prawo do tego, żeby wiedzieć, co kupujemy. Tak, tak zwyczajnie. Natomiast w niektórych przypadkach przynajmniej istnieje taka możliwość, Żeby, jeśli będzie nam naprawdę na tym zależało, to dowiedzieć się, z czego składają się dane materiały plastyczne. Nie dotyczy to wszystkich sytuacji, ale chociażby farb jak najbardziej tak, czy nie wiem, klejów, czy wszystkich takich bardziej ciekłych, płynnych substancji, ponieważ producenci mają obowiązek wykonywania, posiadania czegoś takiego jak karta charakterystyki substancji chemicznej albo karta charakterystyki mieszaniny chemicznej i my jako konsumenci mamy prawo zgłosić się do producentów, do sprzedawców i poprosić o udostępnienie właśnie tych kart charakterystyki i oni mają obowiązek ją nam przekazać w formie papierowej albo elektronicznej. Z reguły te karty charakterystyki tworzone są raczej nie dla takiego końcowego konsumenta indywidualnego, tylko właśnie dla osób, y, które gdzieś tam y, albo uczestniczą w tym rynku dostaw, albo sami są, y, prowadzą jakąś działalność i wykorzystują y, te różnego rodzaju substancje do użytku profesjonalnego. Natomiast wydaje mi się, że nie powinno być problemu z uzyskaniem takiej karty charakterystyki u rzetelnego sprzedawcy czy, czy producenta, nawet jeżeli wy jesteście takim po prostu prywatnym konsumentem. W związku z tym, jeżeli bardzo by Wam zależało na tym, żeby dowiedzieć się, z czego składa się dany, yy, dany materiał plastyczny, dana farba, dany klej, dane coś tam, i będzie to właśnie taki rodzaj produktu, który wymaga stworzenia tej karty charakterystyki, to jak najbardziej macie możliwość, żeby dowiedzieć się, z czego ten produkt się składa. Natomiast no, jest to uciążliwe, kłopotliwe i tak naprawdę, znając życie, to pewnie nikomu nie będzie się w końcu chciało. Nam, jako konsumentom, taka wiedza się należy i dziwię się, że jeszcze, jeszcze mało jakby jest zamieszania wokół tego i mało jest osób, które by ten problem gdzieś tam podnosiły, że, że brakuje tego wymogu z podawania składu substancji chemicznych, które właśnie innych niż jedzenie, innych niż żywność, innych niż kosmetyki i leki. Bo, bo to dotyczy nie tylko właśnie materiałów plastycznych, ale tak naprawdę wszelkich innych wyrobów, które nie są, których nie jemy albo w których nie wsmarowujemy w swoją, w swoją skórę. Dabisty pyta, czemu masz tak mało subów? No właśnie, czemu ja mam tak mało subów? Jeśli mój film się Wam spodobał, jeśli interesuje Was tematyka artystyczna, to zachęcam do subskrypcji. A też przy okazji możecie napisać jakiś fajny komentarz albo dać łapkę w górę. To wszystko. Dziękuję. Trzymajcie się i do następnego filmu. Pa!